To tata miał 12 lat, kiedy został aresztowany. To znaczy on nie został aresztowany na ulicy, tylko praktycznie przyszli do domu i go zaaresztowali. W związku z tym, że on tam trochę starał się pomagać rodzicom i sprzedawał tam spinacze, zdarzało mu się też podbierać trochę węgla na poboczu, więc taki w miarę zaprzyjaźniony Niemiec mojemu dziadkowi zawsze mówił, żeby Stefan podjął pracę, bo inaczej to może to się źle skończyć. No ale tata nie chciał podjąć pracy dla Niemców, bo tu chodziło właśnie o pracę dla Niemców, no i dziadek też był przeciwny tego, więc któregoś pięknego dnia przyszli do domu i aresztowali go, zabrali go i po prostu przywieziony został tutaj do obozu jako w pierwszym transporcie. Praktycznie no, miał numer 9. No i zaczynała się to... Praktycznie to on był najpierw zatrudniony przy utwardzaniu terenu, ponieważ przy takim walcu, jak to opowiadał, że to tam iluś tam chłopców ten walec popychali. No a później, jak już tak po jakimś czasie został, jak zaczęły powstawać warsztaty, to fastrygował tam mundury niemieckie, takie naprawiał w takim warsztacie krawieckim jakby był. No i z tego co wiem, to naprawdę było tam ciężko, wiadomo, głód panował, bicie. No bardzo źle wspominał takie sytuacje, że na przykład jeden więzień musiał bić pod okiem Niemców drugiego więźnia. I mówi, tak właśnie się zdarzyło któregoś pięknego razu, że pana Kuczyńskiego musiał bić i potem był bity przez pana Kuczyńskiego za którymś tam razem. Bardzo to źle wspominał. No też tam słynną gruszę wspominał, że jak tam no, ta żabka, co skakali tak żabką, więc bardzo dużo dzieci przy tym po prostu nie wytrzymywało. No z racji nawet wyżywienia, no i tego bicia w obozie.